Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a, sezon piąty, chapter dwa. Lecimy. Oczywiście odpalam sobie najpierw Battle Royale i jak zwykle czeka nas pewnie jakiś wstępny filmik, który już zaczynamy.
Ha! Udało im się! Nadal tu jesteśmy!
Tak, ale punkt zerowy jest odsłonięty. Musisz wchodzić.
O, daj spokój. Ostatnie, czego nam trzeba, to kolejna wersja mnie w pętli.
Nie. Ostatnie, czego nam trzeba, to ucieczka kogoś z pętli. Wskakuj tam i załatw to.
Zrozumiano, przepani, robi się.
Tylko nie zwróć na siebie uwagi siódemki. Jones, jesteś tam?
Dobra, muszę tylko ustabilizować punkt zerowy i uszczelnić pomost, ale nikogo nie wypuszczać. <laughs> Łatwizna, nie? Okej. Znajdź najlepszych łowców z wszystkich światów.
Sygnatura ustalona i nastawiona. Wykonać?
Oby zadziałało.
Aha. Spoko, pieniądze od razu chcą. Dobra, no to mamy karnet bojowy, widzowie. No to mamy Mandaloriana. Nina, przepraszam. Tutaj mamy jego oczywiście chyba statek, z tego co pamiętam. Oczywiście. Brzeszczota pięknego. Ja w tym sezonie myślę, że nie będę kupował oczywiście karnetu bojowego, no ale jeżeli nadarzy się okazja, że ktoś prezentuje, no to oczywiście będzie no, w miarę fajny. Tutaj gościówka Reese. Mm, fajny w miarę tutaj skinek. Widzę, że nie jest zły. Mm, ciacho. Taki w miarę fajny skinek. Mm, no i mamy oczywiście do niego kill off. Tutaj do poprzedniej gościówki też mamy kill off. Taki o, piękny. Tutaj mamy dodatek do ciacha. Chyba tak.
Jaki trik, man, ludzie. Za darmo lotnia, kurde panie. To my tu jeszcze mamy kolejny skin Maeve. Tutaj dalej mamy oczywiście style raczej dla niej. Tutaj kill off dla niej. Kolejny kill off. Kurczę, powiem wam, trochę tego jest. Łyba! Znaczy nie, ta syrena. Ja dole. To nieźle, widzowie. Dopiero się ludzie boją. Mamy tutaj jeszcze kolejną lotnię, która jest do skina Kondora. Powiem wam, no taki mroczny, z lekka skin, fajny, nie powiem. Hu, hu, hu. No to widzę, że będzie się trochę działo. Ale gościu, no nie wierzę. Ludziska, co tu się dzieje w tej gierce? Aha, fajna lotnia. Mm, no powiedzmy tak, bieżnia. No ładny skinek, tutaj detale widzę, że są w miarę zachowane, mimo że jak na kreskówkowe, no to tutaj w miarę odcięcia skiny tutaj wszystko gra. Nawet tutaj, nawet na dłoni, jak macie te bransoletki, czy na łokciach, to nie ma problemu. Tutaj mamy oczywiście sobie skina do Scarringtona, pięknego plecaczek. Hu, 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 ale zbieraczek fajny. Ludziska. A tutaj co mamy? Jak Transformers, widzowie, jak Transformersy. Widzę, że tu nieźle się bawią. Mamy zmorę. No. Tutaj mam oczywiście kill off, piękny. Pamiętajcie też, widzowie, o subskrypcji, lajku, łapce. I myślę, że możemy przechodzić dalej. Uhu, dziewięćdziesiąty szósty poziom, jaki goryl. Zmora na całego, ale my zazwyczaj znamy zmorę z, fi-, z filmów w takiej postaci, więc myślę, że większość ludzi będzie tym grała. A na sam koniec mamy oczywiście wdolce <laughs> naszego słodziaka. Fajnego oczywiście. Mistrza zakonu Jedi, Yoda i zadania do Mandaloriana. Czyli będzie na pewno to skin, który będzie można bardzo fajnie ulepszyć. Więc cieszę się z tego. Zobaczmy, co sobie możemy kupić w sklepie. W sklepie, w sklepie jest oczywiście na razie karnet bojowy. A w ogóle to jak to się rozbudowało, to dziwnie.
Dla mnie to jest trochę tak śmieciowo, no nie, nie ukrywam. Przedtem był bardziej korzystny wygląd ekipa Fortnite. Jak dobijemy tysiąc subskrypcji, widzowie, no to możemy tutaj kod twórcy dać nasz oczywiście. Mm, zestaw. Zestaw zamarzniętego sprzętu. Bardzo przesyconych skinów, chociaż ten kilof tutaj jest w miarę ładny. Oferta dnia. Obserwacja, tenisistka, odegraj swoje, ścignij wodza. I kołysanko. Sezon trzeci się przypomina, widzowie. Mamy tak świąteczną elfkę, zimnicę, polarna przechwytująca, śnieżna snajperka, burza gradowa, zimny drań, arktyczny wywiadowca, lodowy łowca, śnieżny napastnik, smokielet i oro. W sumie smokielet fajniejszy jest od oro. Taki fajny. Śmieszny, ale fajny. Powiem wam, nie wbiłem setnego poziomu w tamtym sezonie, z czego bardzo żałuję. Ale niestety no czas, yy, którym dysponuję, nie jest tak obszerny, aby nagrywać, grać i w ogóle. Myślę, że... Uuu, loża gladiatorów. No to powiem wam fajnie. Weźmiemy sobie, może zagrajmy solo. Myślę, że tutaj będziemy fajnie sobie grali z widzami, więc jeżeli będę oczywiście aktywny, dodajcie mnie ten Arkos i ty do gry w Fortnite i będziemy sobie cały czas grać, jeżeli będzie tylko to możliwe, jeżeli ja będę dysponował czasem. Pamiętajcie też, żeby obserwować mój Instagram, a zawsze na live postaram się grać z wami, czyli jeżeli będę na przykład grał w Fortnite'a, no to możecie też z moją osobą zagrać sobie. Renegades, Renegades, Renegades. Kurczę, jak tu nowa wyspa startowa? Nie, to samo. Tak? Hmm, jeszcze mój internet jest w ogóle jakiś dzisiaj e, przepiękny, więc jeżeli kogoś porobimy, to będzie fajnie. W ogóle ja mam tutaj ustawienia graficzne bardzo wysokie, widzowie. Hu, hu, hu. Punkt zerowy, jak tutaj odsłonięty jest. Kurde. Powiem wam, widzowie, że podoba mi się. Jest takie bardzo specjalistyczne praktycznie. Tam jest skrzynia nawet na dole. A widzowie, mi to się podoba. Naprawdę. Ten sezon jest kozacki. Ale mój internet nie jest kozacki. Dlatego muszę sobie uzbierać. W ustawieniach graficznych da się.
Oczywiście zastosujemy sobie trochę niższe ustawienia, bo... O kurde, znikłem, no i kozak. Jestem kozakiem. <gasps> Aha, mój internet jest taki fajny, że... No i pierwsza likwidacja w tej grze S. Znaczy, no w tym sezonie oczywiście, widzowie, no nie bądźmy tacy podejrzliwi. Czy kogoś tutaj zabił? <gasps> Ile itemów? No do końca życia mi starczy. Moja ulubiona pompka wróciła, nice. Widzowie, jestem zadowolony. Ten piasek to jest coś na zasadzie chyba jak z Minecrafta piasek dusz. Coś tak podejrzewam, bo on mnie ściągnął. No, tak może być, widzowie. Weźmy sobie A W P. Naprawdę. Cyk. O i my się zapadamy. No ten internet mój jest... Wow! Jakie kozackie efekty w tym Fortnite jest. S. Łatwo. Szara pompa nadal. Ale i mimo wszystko, no mój internet jest tak przykozacki, że to szok. Myślę, widzowie, że jeżeli uzbieram sobie jakieś pieniążki z, donate, z dotacji w ogóle, to postaram się zaopatrzyć w taki internet, w taki komputer, żeby jak najlepsza jakość była dla was. Nie, jeżeli będę miał jeszcze jakieś środki, znaczy to oczywiście konkursy będą prowadzone. O, słyszę, że ktoś tu jest. Aha, fajnie. No powiem wam, widzowie, tego się nie spodziewałem, no ale no cóż. Internet mam jaki mam, myślę, że ten sezon, który wam pokazałem, mm, ten wstęp tylko tego środka, tego punktu zerowego wam się podobał. Moja gierka oczywiście y, by była lepsza, gdyby nie internet, no ale cóż. Jeszcze chcę wam to zauploadować. Pamiętajcie wbić na, jeżeli oglądacie na kanale Arkos Ziomeczki, na kanał Ten Arkos. Jeżeli oglądacie na kanale Ten Arkos, na Arkos Ziomeczki, gdzie jestem codziennie.
Może nie codziennie, ale w każdy wtorek, czwartek i niedzielę film z gierki. Dzisiaj już wleciał, czy dwa, trzy dni temu praktycznie, czyli w czwartek wleciał drugi odcinek z G T A, z napadu już na yy, bank we Fleeca. Myślę, że jeżeli wbijecie tam, to wam się spodoba. Jeżeli ogląd-, nie oglądaliście go jeszcze, no to zachęcam do obejrzenia. Subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na Instagrama, trzymajcie się, no i cześć.